Siemanko, witam Was serdecznie z mojej ulubionej strzelnicy Hajduki, na której będziemy testować po raz pierwszy na tym kanale, jak zachowują się rzeczy, do których się strzela z rzeczy. Jako że temat jest bardzo na czasie i wszędzie mówi się o miękkich wkładach balistycznych i ogólnie o balistyce, sprawdzimy sobie, jak zachowują się w rzeczywistości wkłady balistyczne oznaczone różnymi normami, bo musicie wiedzieć, że występują one w różnych kategoriach. My sprawdzimy te, które są dostępne na jednym z popularnych polskich portali aukcyjnych. Jeżeli chodzi o broń, z której dzisiaj będziemy korzystać, będziemy strzelać z bocznego zapłonu, czyli kaliber 22LR, będzie 9 mm parabellum, będzie 45 ACP i jeżeli wkłady będą na tyle twarde, jak myślimy, że będą twarde, to strzelimy sobie jeszcze z broni niespodzianki. Wkłady, do których dzisiaj będziemy strzelać, wyglądają tak. Tu mamy płyty boczne i mamy płytę główną. Zobaczymy, jak się będą zachowywać. Jak na szybko prezentacja, jak to się zakłada. Główna płyta, boczna płyta. Wspaniałe zaskoczenie. Te boczne oznaczone są jako kategoria 3A. Te natomiast nie są oznaczone wcale, więc zobaczymy, co wytrzymają. Zaczniemy sobie od kalibru 22LR, tak jak mówiłem. Pistolet Walther P22Q. W sumie z niego dawno nie strzelałem. Zobaczymy, jak to będzie działać. Robienie dziurek w rzeczach po raz pierwszy na kanale za 3, 2, 1. <laughs> Tak to wygląda. Nie przebiło, czyli boczny zapłon szeleści? Nie szeleści. No to co? Wchodzimy wyżej. Kolejna próba, tym razem amunicja 9 mm parabellum. Będziemy strzelać z Glocka 34. Troszeczkę się odsuniemy ze względów bezpieczeństwa. O ile boczny zapłon mógłby zrobić niewiele z oczami, okulary oczywiście są balistyczne, o tyle płaszcz z 9 mm już mógłby delikatnie buzię porysować. Także kawałek odejdziemy i będziemy strzelać. Kolejna próba za 3, 2, 1. 1.
No to już podziały się rzeczy. Tu mamy trafienie. A to mogłoby już zaboleć. Pamiętajmy, że to jest tylko płyta boczna, więc teoretycznie dostalibyśmy na fałdę. Pokazałbym Wam kolegę jednego, który byłby bardzo bezpieczny, jakby dostał na fałdę, ale to przy okazji innego filmu. Natomiast dalej nie doszło do penetracji. Także myślę, że mimo wszystko możemy spróbować strzelić do tego z czegoś większego. Będziemy strzelać dalej, żeby przebić ten wkład, natomiast teoretycznie już byłbym martwy, bo się rozdarł. Ale jako że jest to nowy kanał i klepie biedę, to strzelamy, dopóki nie zrobimy dziury. Także idziemy po nową klamę i robimy dziurki dalej. Ostatnia próba, ten sam wkład. Zaraz będziemy strzelać do innego. Tym razem 45 ACP i amunicja typu hollow point, czyli grzybkująca. No tego to już nie powinno przeżyć, ale nie takie rzeczy internet widział. A, jako że to jest początkujący kanał i klepiemy biedę, to strzelamy z pistoletu HK 45 Tactical. Wiecie, co jest najgorsze w posiadaniu HK? Suche usta. A resztę żartów znajdziecie sobie sami w internecie. Ostatnia próba do tego wkładu. 45 ACP za 3, 2, 1. Ogólnie trafiłem w prawie to samo miejsce. Geniusz. Na wylot nie przeszło. No ale tutaj zdecydowanie można zobaczyć strukturę. Także czy zdała test? Na moje oko zdała. Ale bawimy się dalej. Dobra, jako podsumowanie, bo myślę, że wkład spełnił swoją robotę. W sensie żebra byłyby połamane, ale i tak super. Zobaczcie, że tu w środku normalnie jest, a może wyciągniemy. To jest ten grzybkujący. Ładnie to wygląda. No zatrzymało, jak widać nieźle zagrzybkował. Reszta, no jest w tym samym miejscu. O, tutaj mamy dziewiątkę. Ła, jeszcze ciepłe. No i gdzieś boczny zapłon. Także czy warte tych pieniędzy? 220 zł za komplet? No odłamki by zatrzymało. Czy kupiłbym po nowo? Kupię. I dopiero jak kupię, to dam Wam linka, żeby mi nie brakło. Dzięki. Znaleźliśmy jeszcze jeden wkład, troszeczkę większy i spróbujemy zgodnie z normą NIJ sprawdzić, czy wkład 3A wytrzyma 5 szybkich strzałów z 9 mm. Moim zdaniem bez szans. Ale jesteśmy naukowcami.
Hej, Płyta dostała 7 strzałów zamiast 5, bo my skończyliśmy podstawówkę, a nie matematykę. No ogólnie to chyba umarł. Ale było super. Ostatnie te strzały wykonywaliśmy z Glocka 26, bo każdy mężczyzna musi mieć dwa Glocki. Możemy go Wam pokazać i teraz magia montażu. O, jest. I to nawet jest z laserem i widzieliście na filmie laser. Także dziękuję mojej pogodynce za Glocka. Czy warto to kupować? Nie, ale zabawa jest przednia. Jako fun factor całkowicie bez sensu strzelimy do tego większego wkładu z amunicji 5,56 55 grainowej, a będziemy strzelać z grota. Więc całkowicie bez sensu, ale kto powiedział, że strzelectwo musi mieć sens, nie? Przesadzanie w życiu za 3, 2, 1. Nieźle. 1. Jak wygląda miękki wkład balistyczny po strzeleniu z grota? Świetnie. No chyba że spojrzysz z drugiej strony. To już w sensie umierasz. To widać, o, możemy komisyjnie. Przeszło na wylot, także jak ktoś do Was strzela z karabinu, to w sumie możecie tego na sobie nie mieć. I to chyba na tyle, jeżeli chodzi o zabawę z płytami balistycznymi, wkładami balistycznymi. Dajcie znać, co uważacie. Zostawcie komentarz, najlepiej taki długi. Standardowo lajka, suba i do zobaczenia na strzelnicy. Pozdro.